Dzięki współpracy z C S G O Skinsem aktualnie trwa konkurs. Do wygrania macie dziesięć skinów o łącznej wartości ponad czterystu pięćdziesięciu dolarów. Każdego z tych skinów możecie otrzymać jako gratis do doładowania minimum dwa dolary z kodem LAMIANEKK. Aktualna lista skinów, które zostały, znajduje się na Discordzie. Powodzenia! A więc siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a witajcie w kolejnym materiale na tym kanale. W dzisiejszym odcinku, jak widać, znajdujemy się na C S G O Skinsie. Na sam start przypomnę, że wchodząc z pierwszej linki w opisie dostajecie dwa dziesięć oraz dziesięć procent do doładowania. W dzisiejszym odcineczku przejdziemy sobie do skrzyneczki porcelanowej, no i otworzymy ją sobie tak jak otwieramy zawsze skrzyneczki do dziesięciu. A czy to będzie dziesięć profitów, czy to będzie dziesięć strat? O tym przekonamy się już za chwilę. Także pierwsze otwarcie Ursus Knife Blue Steel, niestety strata zero do jednego. Dodatkowo przypomnę, że w opisie macie też konkursik na darmową kostkę. Troszkę zmieniłem opisik, także nie wiem dokładnie, w której lince w opisie jest konkursik na kostkę. Możecie sobie tego poszukać, ale na pewno jest. Dobra, no niestety na razie zero do trzech skrzyneczka porcelanowa. Nie popisuje nam się tutaj zbytnio. Okej, ten doplerek to już musi być proficik. I tak też się dzieje, jeden do trzech, także chociaż tyle, bardzo fajnie. Kukri, Case Hardened, okej. tysiąc pięćset, okej, dwa do trzech, więc bardzo ładnie. Coś tam zaczęło teraz sypać i właśnie przestało. Gut Knife, Case Hardened, niestety nic nam nie da. dwa do czterech w tej sytuacji, A W P Silk Tiger, ojejku, taka porysowana, to tym bardziej nam nic nie da. siedemset siedemnaście, dwa do pięciu. Najwyżej pójdziemy sobie z tą skrzyneczką. Yy, na co? Na Case Battle sobie pójdziemy, jakby nam tutaj teraz nie siedziało. tysiąc dwieście szesnaście, dwa do sześciu. Kurde, no niedobrze to wygląda, ale mamy Kukri Case Hardened, dwa do sześciu i jest trzy do sześciu, chociaż tyle, bardzo fajnie. Cyk, ok, doplerek trzy, y, cztery do sześciu, więc git, Factor New, więc bardzo fajnie. Lecimy ze z kolejnym, no ten Case Hardened nam nic nie da, czyli cztery do siedmiu. No i wchodzimy już w decydującą fazę, raczej, raczej będzie ciężko tutaj o jakiś ciekawy profit, więc skupimy się pewnie na Case Battle'u, żeby tam nam oddało i zrobimy sobie może jedną grubą bitwę, a co tam. A w tym momencie dropimy sobie skinka na pięć osiem, także jeszcze szanse są, także poczekajmy do końca, stój na tym, stój na tym, nie, nie chcę tego wulkana, ja chciałem tego doplerka.
Okej, przepraszam bardzo serdecznie. sześć do ośmiu, jednak mógł być ten wulkanik. No ale teraz ten Print Streamek to już na pewno nam nic nie pomoże, także sześć do dziewięciu. No i w tym momencie ostatnie otwarcie, czy nie ostatnie? Damascus Steel, także ostatnie otwarcie. No dobra, udajemy się na Case Battle'a i robimy jedną wielką, potężną bitwę z porcelanowych skrzyneczek. Zaryzykujemy sobie, pójdziemy, yy, czekajcie, dwie bitwy na buście i reszta classic i zrobimy sobie to wszystko na standardzie. dwadzieścia siedem tysięcy siedemset dwadzieścia złotych. dwadzieścia skrzyneczek. Nie powinienem tego robić, ale zaryzykujemy sobie, zaryzykujemy sobie, czemu by nie, więc sprawdźmy sobie, czy uda nam się wygrać tą przepotężną bitwę. Pierwsza skrzyneczka na buście. Okej, kobaltowe y, czaszki, Cobalt Skullsy, Handwrapsy, bardzo ładne rękawiczki swoją drogą, ale widzicie to? Widzicie to, co dropi Bodroso? Już mi się odechciało oglądać tych pozostałych siedemnastu skrzynek w tym momencie, jak ten bot sobie dropnął w tym momencie takie coś. Z dziesięć tysięcy złotych. Taki motylek. dziesięć tysięcy złotych i weźmy to teraz jakoś odróbmy. To jest no, misja niemożliwa. Chyba że takie te by leciały nam cały czas, no to naprawdę. No ale zobaczymy, zobaczymy sobie, czy uda nam się. No Icarus File by musiał cały czas lecieć. siedem tysięcy niby do odrobienia. No tak ciężko, ciężko bym powiedział, ciężko bym, strasznie ciężko bym powiedział, no ale postaramy się, no bo co będziemy. Obejrzymy sobie do końca, pokomentujemy, a może coś przez przypadek wyleci takiego. Yy, dobra, siedem tysięcy, no ciężko, ciężko. Dobra, niestety na razie bez szans jesteśmy nadal. Yy, sprawdźmy sobie jeszcze te sześć pozostałych skrzyneczek. Nadzieja jest, nadzieja jest, widzowie, ale ta nadzieja, wiecie jaka jest, bardzo, bardzo mała. Jeszcze tutaj Nomada sobie dropi za dwa tysiące złotych. No cóż, no, nie uda nam się raczej wygrać tej bitwy, także e, wpadajcie sobie w opis. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Zobaczmy sobie, jak to się zakończy. Nie udał się ten materiał tak, jakbym sobie go wyobrażał. Mam nadzieję, że kolejny będzie lepszy. No i do usłyszenia w jutrzejszym materiale. Siemanko.